Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Narysuj wykres funkcji f od x równej. No i tutaj mamy takie złożenie funkcji, czyli jest to funkcja minus dwa x plus trzy dla x z przedziału od minus czterech do minus jednego i funkcja x kwadrat odjąć cztery x dla x z przedziału od minus jeden domkniętego do pięciu. Proponuję zrobić to w ten sposób. Osobno narysujemy tę funkcję, tą górną, osobno narysujemy tę dolną funkcję i później wytniemy przedziały tak jakby od minus jednego do pięciu i od minus czterech do minus jednego. Już mówię, o co chodzi. Czyli pierwsza z tych funkcji, taka podfunkcja, niech to będzie jakaś funkcja g od x. Ta funkcja g od x ma równanie minus dwa x plus trzy. No i spróbujmy ją narysować. Wiadomo, to jest funkcja liniowa, czyli możemy zrobić sobie tabelkę. Tutaj będzie x, tutaj będzie y. Nasz y to jest nasze g od x, czyli to jest nasz y. No i jeśli x na przykład będzie powiedzmy jedynką i sprawdźmy, jak x będzie na przykład piątką. Jeśli x jest jedynką, no to mamy minus dwa razy jeden to jest minus dwa, plus trzy daje nam jeden. Czyli jeśli x jest jedynką, to wartość funkcji też jest jedynką. Teraz jeśli x będzie piątką, minus dwa razy pięć to jest minus dziesięć, plus trzy daje nam minus siedem. Daje nam minus siedem. Zobaczmy, mamy już tabelkę, mamy dwa tak jakby punkty wyznaczone. No to zróbmy sobie układ współrzędnych. Powiedzmy, tutaj będzie jedna jednostka, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. No i teraz zobaczmy, że nasza funkcja, tak, jeśli x jest jedynką, to y też jest jedynką. Jeśli x jest piątką, no to czwórka, piątka, tutaj jest x piątką. Jeśli x jest piątką, to y jest minus siódemką, a czyli tam, tam głęboko, głęboko, gdzieś tutaj nisko to nurkuje. Powiedzmy, tutaj jest nasza minus siódemka. Tak na oko oczywiście można by tutaj ładniejszy układ współrzędnych wkleić, ale niech już zostanie tak, jak jest. Czyli wykres naszej funkcji to jest mniej więcej taki wykres. To jest nasza funkcja, e, podpiszę ją y równa minus dwa x plus trzy. No i druga funkcja x kwadrat odjąć cztery x, czyli mamy sobie też weźmy może, no tabelka kwadrat, tutaj mamy funkcję kwadratową, to nie będzie potrzebna, zapiszę ją, niech to będzie jakieś powiedzmy p od x, ta nasza funkcja równa x kwadrat minus cztery x. No i co teraz zrobić? Jak ją e, narysować? Żeby ją narysować, proponuję mm, wskazać miejsca zerowe tej funkcji, czyli przyrównać ją do zera. Czyli wyłączam sobie x przed nawias, będę miał x odjąć cztery w nawiasie równa się zero, czyli to przyrównuję do zera i to przyrównuję do zera, czyli x jest zerem lub x minus cztery równa się zero, czyli x musi być czwórką. Czyli mam dwa miejsca zerowe, albo x jest zerem, albo x jest czwórką. Zaznaczę sobie to w układzie współrzędnych. Powiedzmy, tu jest oś x, Tutaj będzie oś y, miejsca zerowe to jest zero i cztery, czyli tutaj jest jedno miejsce zerowe, tu jest drugie miejsce zerowe, czwórka. No i teraz ramiona tej funkcji idą do góry. No powiedzmy jakoś tak, tutaj gdzieś, tutaj gdzieś byłby wierzchołek tej funkcji. No i zobaczmy, naszym zadaniem jest mm, przedstawić tą funkcję minus dwa x plus trzy w przedziale od minus czterech do minus jednego. Od minus czterech do minus jednego, no tutaj będzie minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, tu jest powiedzmy minus czwórka, czyli wybieramy taki przedział, tak jakby wycinamy, może na zielono to wytnę. Chodzi o coś takiego, o taki mniej więcej przedział od minus czterech do minus jednego, czyli gdzieś taki, czyli tutaj widać, że funkcja jest malejącą w tym przedziale, to jest taki wycinek funkcji, czyli to jest ten odcinek naszej funkcji, ta część, a teraz x kwadrat minus cztery x w przedziale od minus jednego do, do pięciu. Minus jeden jest gdzieś tutaj, czyli chodziłoby o ten odcinek funkcji do pięciu, czwórka jest tutaj, piątka będzie gdzieś tutaj, czyli dotąd. Mniej więcej na tym, na tej samej wysokości będą te kropki, to wynika z symetryczności tej e, funkcji. Czyli zobaczmy, że ta nasza funkcja to będzie mniej więcej złożenie tej funkcji, to będzie złożenie tego odcinka i tak jakby tego wycinka. Czyli jakbyśmy chcieli w jednym układzie współrzędnych to umieścić, to by to wyglądało mniej więcej tak. Tutaj funkcja sobie maleje, maleje, maleje. O, gdzieś tak dotąd. A tutaj mamy powiedzmy funkcję mm, o, tak wyglądającą. I teraz trzeba by sprawdzić, czy ta funkcja, ona jest oczywiście tutaj zamalowana, bo są przedziały domknięte, natomiast ta ma końcówki niezamalowane, bo są przedziały niedomknięte. Trzeba by sprawdzić, czy te funkcje się ze sobą łączą, czyli powiedzmy trzeba by sprawdzić wartość na krańcach przedziału, czyli tutaj sprawdzę mm, dla tej funkcji w minus jedynce, czyli jak za x wstawię minus jeden, zobacz, to mam minus jeden do kwadratu to jest jeden, odjąć cztery razy minus jeden, czyli to jest jakby dodać cztery. Minus jeden, minus jeden dodać cztery daje nam trzy, czyli ta, ta funkcja powinna być na wysokości trzech, ta tutaj. I teraz ta druga funkcja w minus jedynce, zobaczmy, jak wstawię za x minus jeden, mam minus dwa razy minus jeden, minus dwa razy minus jeden to jest dwa, plus trzy, ona jest wyżej, ona jest na wysokości piątki. Czyli te funkcje się nie łączą, czyli wykres jest mniej więcej taki. Oczywiście trzeba by to robić na kratkach, dokładnie te punkty badać, ale zamysł jest taki, że dzielimy sobie to na dwie funkcje i wycinamy po prostu odpowiednie wycinki.